Realme to najszybciej rozwijający się producent telefonów na świecie. Jesteśmy młodą marką i takie aspekty jak ochrona środowiska oraz wpływ na otaczający nas świat mają dla nas kluczowe znaczenie. Pod koniec lutego bieżącego roku zaprezentowaliśmy dwa nasze najnowsze flagowce, a mianowicie G T dwa oraz G T dwa Pro. Przy tworzeniu tych smartfonów raz jeszcze nawiązaliśmy współpracę ze światowej sławy projektantem przemysłowym Naoto Fukosawą. Dzięki temu powstał projekt inspirowany papierem, a tylna część obudowy tego smartfona została wykonana z biopolimeru. Jest to wyjątkowe rozwiązanie, ponieważ biopolimer redukuje emisję dwutlenku węgla o dwa kilogramy na każdy kilogram produkcji. G T dwa Pro dodatkowo jest pierwszym telefonem na świecie, który otrzymał certyfikat zrównoważonego rozwoju T C O dziewięć zero. Jednak telefon to nie wszystko. Zredukowaliśmy w pudełkach serii G T plastik z dwudziestu jeden i siedem dziesiątych procent do zaledwie zero i trzy dziesiątych procent. Systematycznie zmierzamy w kierunku stania się przyjaznym dla środowiska graczem technologicznym. Przykładem niech będzie ten mural. To nie tylko reklama produktu, z którego oczywiście jesteśmy dumni. Jego produkcji od początku do końca towarzyszyła orientacja proekologiczna. Do stworzenia go użyto ekologicznej farby pochłaniającej smog, a światło, które w nocy będzie podkreślać technologicznego z natury G T dwa, pobierane jest z paneli słonecznych. Przyjdźcie i zobaczcie na własne oczy. Zapraszam na Powiśle, na ulicę Drewnianą jeden. Przekonajcie się, że jesteśmy technologiczni z natury.